Przyjechała do mnie Skoda Felicia i tak wygląda łożysko i przegub. Jak był skręcony przegub, tak, tak samo. A tak przegub. I patrzcie, co tu się stało. Tu mamy taki rancik się zrobił. A tak wygląda sam czop piasta. Wydaje mi się, że komuś już kiedyś siadło łożysko. I to tak fest. Powinna zostać wymieniona piasta. Zostało wymienione łożysko. Piasta została wprasowana stara. No i znowu padło łożysko. I teraz jak to wprasuję, to za chwilę znowu padnie łożysko. Więc trzeba poszukać nowej piasty.